Kto za nim stoi, jakie ma elity, jakich ma współpracowników, którzy będą realizować tą politykę, bo patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, patrząc na te wszelkie deklaracje, które idą ze strony czy to Elona Muska, czy Hodgesa i czy innych osób, które są bardzo blisko w administracji Donalda Trumpa, no nie wyłania się tutaj obraz po pierwsze mężów stanu, ludzi, którzy mają jakiś dalekosiężny plan związany z tym, jak ma wyglądać świat, Stany Zjednoczone czy Europa po prezydenturze chociażby Donalda Trumpa, co pozostawi po sobie, tak? Bo na razie to są bardzo fajne deklaracje. W jeden dzień skończę wojnę w Ukrainie, co się nie stało, rozwiążę kwestię stosunków palestyńsko-izraelskich, przesiedlę ze strefy Gazy wszystkich Palestyńczyków, tak, do krajów, które wcale ich nie chcą, żeby było ciekawiej.
Poprzez likwidację Palestyńczyków. No to rzeczywiście
Z Chinami to jeszcze nie wiadomo, co się wydarzy, dlatego że nie wiemy, czy ofiarą tego konfliktu, a być może dogadania się biznesowego, nie padnie chociażby Tajwan, co już w historii nieraz widzieliśmy. Więc sytuacja jest bardzo ciekawa.